Get your motor running, head on the highway, looking for adventures, and whatever comes your way. Yeah, darling, gonna make it happen. Take the world and love and grace. Fire all of your guns and ones and explore into space. I look at my name, haven't met a thunder, racing with the wind, and the feeling that I'm under. Yeah, darling, gonna make it happen. Take the world and love and grace. Fire all of your guns and ones and explore into space. Like a true nature's child, we were born, born to be wild. We can climb so high, never gonna die. Born to be wild. Born to be wild. Get your motor running, head on the highway, looking for adventures, and whatever comes your way. Yeah, darling, gonna make it happen. Take the world and love and grace. Fire all of your guns and ones and explore into space. Like a true nature's child, we were born, born to be wild. We can climb so high, never gonna die.
Moim planem jest, żeby takie imprezy odbywały się w Choszcznie po to, żeby promować nie tylko motocyklistów, ale również Choszczno, żeby ludzie widzieli, że ci motocykliści, prawdziwi motocykliści, którzy jeżdżą po drogach, mijacie ich bardzo często, to są też ludzie. Nie macie się co denerwować. Chciałem, dlatego robimy tą imprezę, żeby pokazać, że można razem jeździć, można razem się bawić. To jest cudowne miejsce. Szlak Trzech Jezior, Plac Witosa jest niewykorzystywany. Chcieliśmy, żeby mieszkańcy też zobaczyli, że są piękne motocykle. Panowie, którzy jeżdżą na tych motocyklach, nie są aż tak groźni, jak niektórym się wydaje. Nie są to gangi motocyklowe, takie jak w Stanach Zjednoczonych. Są to normalni ludzie. Ja nazywam ich gwiazdy szos, bo zawsze kiedy mijają mnie, zawsze ustępuję im miejsca, bo jadą szybciej niż ja. Ja nie jeżdżę szybko, bo wożę najcudowniejsze dziecko na świecie, to jest mój wnusio. Ideą moją jest to, żeby miasto też rozreklamować. Chciałem, żeby ten zlot był za każdym razem inny, nie będzie to monotonia, żeby też miasto brało udział w zabawach, w wszystkich turniejach tutaj. Dlatego też są parady. Są parady, ci, którzy nie mogą przyjść, mogą zobaczyć, jak, jak wygląda jak przejazd motocykli. Start.
U Maksyma w Gdyni znów cię widział ktoś, sypał zielonymi mahoniowy gość. Boney M zagrało, kelner wgiął się w pół, potem podjechało Złote B M W. Tańcz, głupia, tańcz, swoim życiem się baw. Wprost na spotkanie ognia leć. Tańcz, głupia, tańcz, wielki bal sobie spraw. To wszystko, co dziś możesz mieć. Sama tego chciałaś, pewnie coś był wart. Napłacony ciałem, kolorowy slajd. Tańcz, głupia, tańcz, swoim życiem się baw. Wprost na spotkanie ognia leć. Tańcz, głupia, tańcz, wielki bal sobie spraw. To wszystko, co dziś możesz mieć.
Zaczniemy od Grzesia. Tym rometem przejechał prawie całą Polskę, na wiele, na wiele zlotów jeździł. Zresztą po naklejkach na beczce na piwo widać. Jest to beczka przerobiona na bagażnik.
Dużo świata zwiedziłem, dużo ludzi poznałem. W tamtym roku sześć tysięcy nim przejechałem. Byłem na rajdzie Koguta w Mrągowie. Z Mrągowy wracałem do Warszawy, z Warszawy do Zakopanego, Bieszczady i do domu.
Cześć wszystkim, jestem Arek z Piły, do, dosyć świeżo w siodle, bo to jest mój drugi sezon Honda Shadow siedemset pięćdziesiąt Aero. E, na wale Cardana, bardzo fajny motorek, fajnie się nim jeździ, nisko się siedzi. Kupiłem od go kolegi i tak jak się mówiło o samochodach, że Niemiec płakał, jak sprze-, sprzedawał, to kolega i jego żona też płakali, <laughs> kurde, jak go sprzedawali. Coś zawsze będę dokładał co sezon. W tym roku doszły light bary na przód, jakaś ładowareczka. Generalnie motor jest w pełni ubrany, e, z piórnikiem, z dużym kufrem, z boczkami, tak jak widać.
To jest bardzo ciekawy motocykl. Tomek, chyba jego dziadek, z-, złożył i zrobił ten motocykl sam osobiście z książki amerykańskiej Harley'a. On jest, przód ma klepany, on sam wszystko klepał, wszystkie blachy. Najcięższe co jest, to jest sprzęgło. Żeby wcisnąć sprzęgło, trzeba mieć naprawdę silną rękę. Bo to jest prawdopodobnie, nie pamiętam dokładnie, ale chyba sprzęgło samochodowe. Jest bardzo, to jest jedyny taki egzemplarz prawdopodobnie na świecie. Zwycięzcą Konkursu na najładniejszy custom zlotu zostaje motocykl Intruder. I opowiedz coś, co to jest, jak długo jeździ.
Pozbyłem się, czego mogłem się pozbyć, żeby jeździć z solówką. I nic, na razie, na razie naprawiam, jeździ. Zaskoczyliście mnie z tym wyborem. Kompletnie się nie spodziewałem czegoś takiego nawet. Także no chyba to wszystko. Lubię go bardzo, lubię go naprawiać, lubię nim jeździć, tak jak większość pewnie tutaj.
Dzięki pani Ani też dużo się tutaj działo, bo dużo nam pomagała, dużo nas kierowała. Mamy taki tutaj skromny upominek dla pani Ani. Marcin wszedł do mojego klubu, czyli do klubu pięćdziesięciu parolatków. Nie powiem ile, ale ma pięćdziesiąt parę lat. Marcinku, od nas drobny upominek. Jesteś motocyklistą, więc na pewno to ci się przyda. Wioluś, jesteś dla mnie najważniejsza na świecie. Bardzo cię kocham i będę kochał do końca świata jeden dzień dłużej.
Ja ci trochę wyżej dobra? Sam nie będziesz schodził.
Jeszcze, jeszcze kawałek do tyłu. Jeszcze raz podjeżdżaj. Bo oszukałeś, krzyczałeś podczas gazowania. Dajesz. Yy, drugie miejsce. I dwa dni leżysz w łóżku, żeby od, procenty odparowały. Proszę bardzo. Gratuluję. Kapela, która w moim umyśle do końca życia będzie tkwiła jako najlepsza kapela metalowa. Przed wami zespół Crusader!
You give me money, you give me love, to satisfaction. I could get the three. You never live it with on my way, just like somebody.
For you to pray. So close your eyes. Rock City. So close your eyes. Stay with me. Rock City. So close your eyes. Stay with me. Never you going down. Rock City.
Gęste chmury ponad miastem zbiegły się w słonecznym dniu. Zasłoniły czyste niebo. Biegnie przerażony tłum. Karty na stół, do ręku a tu ma. Nikt nie wie skąd pikowy drugi as. Nie przeżyjesz, nie stracisz nic. Swoim życiem zapłacisz im. Chcesz wejść do niebios bram? Pytam spokojnie cię, bo dla mnie tam miejsca brak. Czuję się winny. Chciałem wszystko mieć tylko dla siebie, lecz to nie wyszło mi, dlatego że bo jestem człowiekiem opętanym przez demony, bo jestem człowiekiem opętanym.
W tym roku mało ludzi, pogoda nie dopisała, ale mam nadzieję, że będzie lepiej. Zapraszam za rok, jeżeli dopisze nam zdrowie i znajdziemy sponsorów, którzy będą chcieli, żeby coś w mieście się działo. A naprawdę, ja się tu wychowałem i Choszczno zawsze żyło, zawsze tętniło. Kiedyś było O M P P Choszczno, to był Ogólnopolski Młodzieżowy Przegląd Piosenki, Złota Dziesiątka do Wrocławia. Były, yy, był festiwal piosenki harcerskiej, yy, działało wszystko prężnie, Plac Witosa był wykorzystywany nie tylko na pochody pierwszomajowe. I, i tak jak pierwszego wieczoru śpiewał zespół Arendt, tu bije moje serce i tu jest mój dom.
Say,
Tu marzenia spełniają się. Ja jestem stąd i nie chcę świata, w którym można całkiem zagubić się. Bo tu jest mój dom, tu bije moje serce, tu marzenia spełniają się. Ja jestem stąd i nie chcę świata, w którym można całkiem. Bo tu jest mój dom, tu bije moje serce, tu marzenia spełniają się. Ja jestem stąd i nie chcę świata, w którym można całkiem zagubić się. Bo tu jest mój dom, tu bije moje serce, tu marzenia spełniają się. Ja jestem stąd i nie chcę świata, w którym można całkiem zagubić się. Bo tu jest mój dom, tu bije moje serce, tu marzenia spełniają się. Ja jestem stąd i nie chcę świata, w którym można całkiem zagubić, zagubić się. Dziękuję pięknie. Dziękuję ślicznie.